Nadeszła jesień, a wraz z nią można się spodziewać większej częstotliwości opadów deszczu. Postanowiliśmy więc ostrzec Was przed możliwością wystąpienia pewnych niebezpiecznych zjawisk. Dużym zagrożeniem jest początek opadów. W pierwszych minutach woda miesza się z zalegającymi na drodze zanieczyszczeniami, takimi jak liście, kurz, olej, brud, paliwo i smar. Tworzy się z tego śliska powłoka. Warto więc obniżyć prędkość i wzmóc czujność. Z kolei intensywne lub długotrwałe opady powodują pojawienie się warstwy wody na powierzchni jezdni i jej zaleganie w koleinach lub nierównościach nawierzchni. Jeśli warstwa cieczy jest wystarczająco gruba, opona może nie nadążyć z jej wypieraniem. Pod oponą tworzy się wodna poduszka, koło traci przyczepność i jedziemy jak po lodzie. Oczywiście czym wyższa prędkość jazdy, tym ryzyko wystąpienia akwaplaningu większe. Zatem rada pierwsza: obniżmy prędkość jazdy, kierownicą operujmy delikatnie, podobnie traktujmy pedał hamulca, a jeśli auto nie ma A B S-u, stosujmy hamowanie pulsacyjne. A teraz już czas oddać głos naszym komentatorom. Panowie, teraz wy.
Witam w programie Na osi w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Nazywam się Andrzej Wachowski, a tu obok mnie Sebastian Wątroba, były policjant, znawca ruchu drogowego także. I będziemy oceniać wypadki drogowe, zdarzenia drogowe, różne sytuacje na drodze. Będziemy je oceniać, dlaczego się wydarzyły i czym musiały się wydarzyć. Zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy.
Oj, oj, oj.
O, oj, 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 oj.
I to jest właśnie to. To, i to a, a wiesz, dlaczego doszło do tego wypadku?
Hmm. No ja tutaj niestety wskazałbym kierującego tym osobowym samochodzikiem.
Ale, ale dlaczego? Z lewego pasa idzie całkiem na prawy. To nie jest zabronione. To nie jest zabronione. To, co on zrobił, nie jest zabronione i to też nie jest zabronione, ale stało się jak się stało, bo stoi tutaj korek do zjazdu na prawo, na prawo skręt, tam gdzie on chciał zjechać.
Na prawo, tak.
Ale dlaczego on tego nie widział? Dlatego, że blisko jedzie za ciężarówką. Nie miał odpowiedniej odległości do tej takiej odpowiedniej, bo to jest trasa szybkiego ruchu. I żeby na przykład widzieć cokolwiek, no to powinien przy tej szybkości jechać pięćdziesiąt metrów za tą ciężarówką.
Dlatego, jeżeli, tak jak powiedziałeś, taki manewr jest, nie jest zabroniony, ale nie mamy na tyle widoczności, czy widzialności, i nie wiemy, co jest przed nami, co jest po prawej stronie, co jest za tą ciężarówką, no to nigdy w życiu tak nie róbmy. No, przygotujmy się wcześniej do zjazdu. Przecież teraz mamy nawigację, wszędzie mamy informację, że zjazd mamy. To ja rozumiem, że można przegapić zjazd. Jeżeli przegapiliśmy ten zjazd, nie próbujmy się wcisnąć na siłę, jedźmy już dalej, naprawdę, to nam uratuje życie. Jedźmy dalej, nawrócimy sobie gdzieś tam na kolejnym zjeździe czy kolejnym możliwym skręcie. No ale nie coś takiego. No tutaj...
Kierowca tej osobówki nie przewidział, że prawy pas będzie stał. Po prostu ten pas do zjazdu będzie stał, bo tam po prostu się korek zrobił i zator się zrobił i po prostu tego nie przewidział i podejrzewam, tam chyba wszyscy zginęli, kto tam był, bo to jest podwójne uderzenie. No.
No to jest taki zjazd na pewniaka po prostu.
No, no,
Zjazd na pewniaka i niestety kończy się to tragicznie.
no. Tragiczne podwójne uderzenie.
Tak. Obejrzeliśmy kolejne zdarzenie drogowe. E, skomentowaliśmy je w swój sposób. Oczywiście Państwo się możecie z nami zgadzać albo nie. Jeżeli się zgadzacie, to będzie nam miło. Jeżeli nie, to piszcie oczywiście do nas. Opowiedzcie, jak Wy widzieliście to zdarzenie.
Tak, może macie inne zdanie, napiszcie do nas, co, może co innego żeście zauważyli, czego myśmy nie widzieli, a może macie jakieś pomysły, jak, jak temu zapobiec po prostu, co nie? Bo to jest bardzo ważne.
Dokładnie tak. No i oczywiście zapraszamy do tego, żeby lajkować. Tak, lajkować nasz, nasz profil, subskrybujcie go. No i oglądajcie nas już w przyszłym tygodniu.
I oglądajcie już za tydzień, tak, zapraszamy do programu Na osi, do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Dzięki.
Do zobaczenia.